Witamy Państwa na naszej aukcji i zapraszamy do zakupu helikoptera zdalnie sterowanego. Helikopter jest bardzo dobrze wykonany, konstrukcja helikoptera jest aluminiowa. Obudowa wraz ze śmigłami, wirnikiem i statecznikiem wykonane są z plastiku ABS, który jest bardzo elastyczny. Napędzany jest on pięcioma silnikami wysokoobrotowymi. Zasilany jest bateriami LiPol, które ładujemy około 30 minut. Starcza to na około 10 minut lotu. Helikopter występuje w dwóch kolorach, niebiesko-białym i rudo-czarnym. Pilot helikoptera jest czterozakresowy, zasilany sześcioma bateriami 1,5 V, które przy zakupie otrzymają Państwo gratis. Wysyła on sygnał w podczerwieni na około 30 metrów. Helikopter ładujemy około 20 minut na dwa sposoby, pilotem lub kablem USB, który mają Państwo dołączony do helikoptera. Znajduje się tam również zapasowy tylny wirnik. Wszystko to jest oryginalnie zapakowane w eleganckim kartonie. Zapraszamy Państwa do zakupu helikoptera na naszej aukcji lub do sklepu w Poznaniu na ulicy Dąbrowskiego 78 koło Wiepofamy.